Drodzy Państwo, pozdrawiam Was bożonarodzeniowo. Jesteśmy w tym momencie dziejów, kiedy wokół nas jest sporo niepokoju. Kiedy więcej niż kiedykolwiek doświadczaliśmy również przez spotkanie z ludźmi, którzy musieli opuścić własne domy, a których przygarnęliśmy i to o nas pięknie świadczy. Musieliśmy doświadczyć czegoś, co jakby zaprzecza temu, co śpiewamy pięknie w kolędzie. Bóg się rodzi, moc truchleje, a potem pokój ludziom dobrej woli. Bóg przychodzi, coś się niezwykłego dzieje, ale przychodzi po to, żeby w sercach ludzkich zaistniał pokój. I chcę Państwu życzyć, by ten przychodzący do nas tak bardzo delikatnie i wrażliwie Bóg stawał pośród Was, swoją obecnością wywoływał w sercach najlepsze reakcje, najlepsze uczucia, byście przyjmując Go do serca, darowali Go innym przez miłość, serdeczność, obecność. Obecność przy najbliższych. To jest nasz świat szybki, bystry w swym przeżywaniu, biegnący jakby przed siebie, niezauważający tych wszystkich, którzy są wokół. Jest Boże Narodzenie po to, żeby zatrzymać się, wpatrzeć się w głąb własnego serca, w głąb Boga, ale też w głąb mojego bliźniego, tego najbliższego, którego kocham w domu i tego, który przechodzi obok mnie na ulicy, może nieznany, ale może czekający na to, że powiemy mu dobre słowo albo podzielimy się dobrym spojrzeniem. Niech opłatek w ręku, łamany, chleb łamany, niech stanie się tym momentem, kiedy podzielimy się wszystkim, co w nas najlepsze. Życzę Państwu błogosławionych, wesołych świąt, świąt, które budzą w nas najlepsze, najlepsze reakcje ludzkie, człowiecze. I życzę Państwu, by ten nowy rok, który się zbliża, stał się rokiem lepszym, rokiem pokoju, rokiem głębszej nadziei, rokiem odbudowywania tego, co nam gdzieś ubyło, rokiem, który będzie na nowo szczęśliwym rokiem. Więc tego nowego, szczęśliwego roku też Państwu z całego serca życzę.